Przemierzamy y, początek Peru. Jedziemy cały czas wzdłuż jeziora Titicaca. Wyjechaliśmy z Boliwii. No i pogoda jest yy, przepiękna. No. Wjeżdżamy na... Na nic nie wjeżdżamy. Tu jest plaża, na którą można dojechać, ale nie chcemy tam jechać. I ostatni taki widok Titicaki z odległości. Na razie. Proszę Państwa, niby zwykły załadowany samochód. Otóż nie jest to zwykły. Jest to sześcioślad. Gdzieś trochę. Jest to samochód, który zostawia sześć śladów, tak zwany sześcioślad. W Peru widzieliśmy już różne rozwiązania, ale sześciośladów jeszcze nie widzieliśmy. Także, proszę Państwa, jeżeli chodzi o jakość pojazdów w Europie, mamy naprawdę porządne samochody. Witamy, proszę Państwa, oto jest stacja benzynowa Shell. Jak widać, lejki są, bańki są, obsługa jest, czego więcej trzeba. Stacja benzynowa. Witamy w Peru.